Dziś w filmie pokażę Wam wszystkie sortery, które Olga posiada, jakimi się bawi. Mamy 8 sorterów. Powiem Wam, które są fajne i które polecamy, które wzbudzają jej zainteresowanie, jakie mają funkcje i możliwości, dla jakiego wieku polecam. Także mam nadzieję, że film Wam się będzie podobał i zostaniecie do końca. Ja oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Ja jestem Weronika, jestem mamą dwóch córeczek. Jedna ma 10 lat, druga ma roczek. Także doświadczenie już jakieś rodzicielskie posiadam. Oprócz tego jestem technikiem farmaceutycznym i kosmetologiem i właśnie na tym kanale dzielę się wszelkiego rodzaju tipami odnośnie zdrowia, odporności malucha i właśnie też takiego rozwoju zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Pierwszy sorter, który chcę Wam pokazać, to jest traktor firmy Dumel. Zdecydowanie polecam, jest to świetna zabawka. Ona ma zarówno elementy dźwiękowe, jak i światełka, a także jeździ.
Traktor.
I jest to sorter, który działa na troszkę innej zasadzie na rozwój malucha, ponieważ tutaj po otworach na nóżki dosyć ciężko jest dopasować odpowiednie zwierzątko, także tutaj dopasowujemy bardziej po odgłosach, które te zwierzątka wydają, także jest to troszkę inny sposób na sortowanie kształtów.
Miejsce
U nas Olga dostała w okolicach 10 miesiąca właśnie ten traktor. Fantastycznie nam się sprawdził, od samego początku wzbudza zainteresowanie, do tej pory jest to jedna z ulubionych zabawek. Kolejny sorter, jaki mamy od bardzo niedawna, to jest sorter, który kupiłyśmy, zamówiłyśmy na Temu i jest to sorter, gdzie po prostu musimy wyjmować przez takie sznureczki rozciągliwe, bo to są takie gumeczki, różnego rodzaju owoce. Olga już nauczyła się wyjmować też, bo wkładać od samego początku jej się udawało. Bardzo fajny sorter, bardzo wzbudza jej duże zainteresowanie. Ona tu wrzuca wszystko praktycznie, również inne zabawki, smoczki, także ja tu znajduję przeróżne zabawki. Na początku miała problem, żeby właśnie wyjmować te elementy, ale w tym momencie świetnie sobie z tym radzi, także również bardzo polecam. Od początku wzbudził bardzo duże jej zainteresowanie, no bo też grzechocze, także super sprawa i wbrew pozorom bardzo dobrze wykonany. Nie widzę w ogóle tendencji, że te sznureczki miałyby się w jakikolwiek sposób urwać. Kolejny sorter, jaki mamy, to jest sorter z Kauflanda firmy Kidland. I tutaj mamy takie marchewki, które się wyciąga i trzeba sortować je po odpowiednim rozmiarze do po prostu dziurek. Jest to zdecydowanie sorter nie na jej wiek, ona absolutnie sobie nie radzi z dopasowaniem tego do odpowiedniej wielkości otworków, jednak wzbudza to jej zainteresowanie, ponieważ są tu elementy filcowe i drewniane, także to jest takie przyjemne sensorycznie. Polecam, bo na razie jest zainteresowana oczywiście wyciąganiem, ale to wyciąganie bardzo ją bawi i zdecydowanie uważam, że to był fajny zakup. Myślę, że w przyszłości również nam się sprawdzi, jak już będzie potrafiła dostosować, także sądzę, że jest to zabawka rozwojowa, bardzo dobrze wykonana, drewniana, te elementy filcowe w żaden sposób nie odrywają się, mimo że Przeżyły już naprawdę dużo. Jedna z takich ulubionych Olgi, moja umiarkowanie, bo cały czas muszę szukać marchewek pod kanapą, jednak uważam, że jest to fajny zakup, bo nie była droga, ona chyba 25 zł kosztowała ta zabawka, także tutaj również polecam, wiem, że marchewki są z różnych firm, myślę, że niczym się od siebie nie różnią. Kolejny sorter to jest Kocia wieża z Fisher-Price i to jest pierwszy sorter, który zainteresował moją Olgę. Tutaj musicie po prostu na zasadzie kulodromu wrzucić piłeczki do buzi kotka. Zdecydowanie Olga była nim bardzo zainteresowana od samego początku. Bardzo szybko nauczyła się wkładać te piłeczki do buzi do kotka i bardzo wzbudza zainteresowanie do tej pory. I jedynie punkt mogę odjąć za to, że nie jest to zabawka rozwojowa. Jak już się dziecko nauczy wrzucać piłeczki, no to tak naprawdę nic więcej tu się nie da robić. W każdym razie bardzo chętnie się nią bawi, bardzo lubi, jak piłeczki spadają, także jest to również jedna z jej ulubionych zabawek. Tak jak mówię, tylko minus za to, że nie jest rozwojowa, ale zdecydowanie jako pierwszy sorter bardzo polecam, jeżeli chcecie nauczyć dziecko, żeby po prostu celowało konkretnym elementem do jakiejś tam dziurki, to super się sprawdza. I tu mamy kolejny sorter, który jest już takim klasycznym sorterem, czyli garnuszek klocuszek. Na początku, gdy go zamówiłyśmy, to Olga bawiła się w ten sposób, że wrzucała po prostu górą te elementy. Sorter wtedy też śpiewa piosenkę, jeżeli się od góry, bo tutaj ma czujniki, które też te elementy widzą, że coś tam wpadło. W tym momencie, kiedy już jest starsza, zdecydowanie na początku próbowałyśmy w ten sposób, że ja jej po prostu wkładałam w otworek i ona tylko wpychała. Teraz już próbuję kombinować, jak to wkładać sobie samodzielnie. Także tutaj polecam. Można przełączyć tutaj tryby i są albo uczymy się kształtów i wtedy właśnie sorter nam mówi, jaki kształt wrzuciliśmy, albo właśnie cyferki, gdzie po prostu nam mówi, jaka cyferka jest wrzucona. Tutaj każdy klocuszek ma swoją cyferkę, jest 5 klocuszków, także elementy dźwiękowe i świetlne, także to wzbudza również w Oldze zainteresowanie. Nie przyciąga jej uwagi na bardzo długo, więc oceniłabym na takie 8 na 10. Jednak uważam, że jest to fajne, bo jakiś czas zawsze chętnie się tym bawi. No i teraz sorter, który jest po prostu hitem u nas w obecnym czasie. Jest to sorter, który ma również tutaj elementy świetlne i właśnie dźwiękowe. Bardzo zachęca Olgę do wkładania elementów w odpowiednie miejsca. Tutaj można wyjąć zarówno kształty, jak i właśnie te pojazdy. Wszystko Wszystko wydaje dźwięk, także bardzo interesuje dziecko i jest to sorter, który rzeczywiście nie należy do takich najprostszych jak właśnie kotek. I tutaj trzeba się już namęczyć, żeby odpowiednio dopasować kształt, ale wzbudza bardzo duże zainteresowanie i dzięki temu dziecko jest zachęcone, aby się rzeczywiście bawić tą zabawką. Mówię, no u nas absolutny hit, także to jest po prostu dla mnie milion na 10. Najfajniejsza zabawka, jaką mama, najfajniejszy sorter, jest to marki Fisher-Price, Pojazdy i kształty, tak znalazłam, że się nazywa, także to polecam całym sercem, świetne właśnie dla dzieciaków w okolicy roku. Kolejny sorter według mnie niestety nie wypał, to jest sorter, który mamy jeszcze po starszej córce i zarówno dla Olgi, jak i dla Igi on się nie za bardzo nam sprawdził, ponieważ jest to sorter, który bardzo łatwo można rozpracować. Dziecko w sekundę się orientuje, że wcale nie trzeba wkładać tych klocuszków przez otworki, tylko po prostu wystarczy otworzyć sobie tą pokrywkę, bo ona nie jest w żaden sposób zabezpieczona. Także on nam się nie sprawdził, to też jest marki Fisher-Price, ale no nie polecam go zdecydowanie, bo jest po prostu za słabo zabezpieczony. Powinny być tutaj według mnie jakieś haczyki, które by chociaż troszkę dziecko powstrzymywały, bo tak na razie tak naprawdę tym sorterem tylko i wyłącznie bałaganimy, ponieważ Olga sobie zdejmuje i rozsypuje klocki naokoło. W życiu nie widziałam, żeby próbowała dopasować jakiś element i tak samo było z Igą, która była dużo spokojniejsza i mniej wszystko rozrzucała na prawo i lewo. U żadnej z dziewczyn on się po prostu nie sprawdził. I ostatni z naszych sorterów to jest taka układanka z Action drewniana. Tutaj mamy zwierzątka, które musimy w odpowiednie miejsca przypasować. Są to zwierzątka safari, ale widziałam, że są różne wersje tej układanki. Na ten moment Olga nie potrafi jeszcze dopasować, zresztą chyba w ogóle nie rozumie, że tutaj powinno się cokolwiek dopasować, ale za to super się gryzie te elementy, super się nimi rzuca, mi się super je wyciąga spod kanapy, także no mówię, do gryzienia fajne, ale jeżeli chodzi o przypasowywanie i sortowanie tych kształtów, no to na pewno nie wiek Olgi jeszcze, także myślę, że to dla może jakiegoś półtorarocznego dziecka się nada, dla roczniaków zdecydowanie jest to jeszcze za skomplikowane. Także no mówię, no nie daję jej jeszcze szansę, na pewno jej nie wyrzucam, może w przyszłości będzie pełniła u nas jakąś większą funkcję. Jestem ciekawa, czy któryś sorter bardziej Was zainteresował. Mam nadzieję, że dosyć powiedziałam Wam ciekawe informacje na temat tych sorterów i będzie Wam teraz łatwiej dokonać wyboru, gdy będziecie szukać czegoś dla swojego malucha. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadajcie mi je w komentarzu, ja chętnie odpowiem. Może macie któryś z tych sorterów, może macie jakąś inną opinię niż ja. Jestem bardzo ciekawa. Oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka w górę i zasubskrybowania kanału, ponieważ naprawdę tutaj dzielę się moimi doświadczeniami z macierzyństwa, więc może się ta wiedza zawsze przydać. Pozdrawiam i widzimy się w następnym filmie.